Jak byłem właśnie w tej szkole kontaktu z Bogiem, to często mówię, że to jest szkoła językowa. Nie? Dlatego, że się uczymy języka, w którym możemy z Bogiem porozmawiać.
Każdy ma swój?
Tak, bo każdy ma swoją duchowość. Każdy ma swoją wrażliwość, niepowtarzalną wrażliwość, z której my jesteśmy jakoś zbudowani.
No, szczęść Boże.
Szczęść Boże!
Zmieniam Kacpra.
No dobrze.
Ojciec Grzegorz Lojtek, jezuita.
Szczęść Boże, bardzo mi miło.
Tak. Trochę dziwnie mi po tej stronie, no ale tak. <laughs> Idźmy w to. Drugi odcinek z naszej serii o rozeznawaniu.
Rozeznawaniu i podejmowaniu decyzji
Tak, tak. I teraz będziemy dotykać takiej bardzo ludzkiej, no właśnie, bardzo ludzkiej sfery.
ludzkiej, ale no zawsze chciałem zrobić ten odcinek. Zawsze chciałem zrobić odcinek o tym, jaka modlitwa jest najskuteczniejsza w podejmowaniu decyzji.
No właśnie. No to...
Sięgnijmy do jakiejś tajemniczej księgi modlitw, ale zobaczymy, co to będzie.
Mhm. Codziennie o 18:00 znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień.
Wysłuchasz tu też rozmowy, w których razem z naszymi gośćmi szukamy odpowiedzi na trudne pytania dotyczące wiary i Kościoła. Pochodnia Podcast.
Pochodnia Podcast. Możemy się rozwijać dzięki waszemu wsparciu. Dziękujemy.
Dziękujemy. Szczegóły w opisie.
No dobra, to nie będziemy wam tutaj ściemniać. Co z tą modlitwą w takim razie?
Ale przyznam, że chciałem zawsze zrobić taki odcinek clickbaitowy, bo bardzo mnie to inspiruje zawsze na różnych portalach katolickich, jak się po prostu <laughs> mówi o jakiejś modlitwie nie do odparcia albo najskuteczniejszej formie modlitwy.
No tak, chyba chcielibyśmy taką jedną przyprawę do wszystkiego, która będzie przeciwzapalna, przeciwstarzeniowa, w ogóle wszystko i jeszcze da nam odpoczynek.
Tak, taki cudowny lek, cudowny panaceum. I generalnie byśmy powiedzieli, że modlitwa jest cudownym lekiem i panaceum, ale to zależy.
Cytując klasyka. Mhm.
Cytując klasyków duchowości. <laughs> Zależy od tego, jak my ją rozumiemy przede wszystkim i jak się do niej zabieramy. Bo to chyba, co jest takie bardzo trudne, to jest to, że my od dzieciństwa uczymy się, że modlitwa przede wszystkim jest swego rodzaju walutą.
Mhm.
Nie? Że
Zapracowywaniem, tak? Chodzi o zapracowywanie?
tak, że oczywiście Panie Boże, daj mi dobrą pogodę, a ja ci na przykład Ojcze Nasz, nie?
Mm.
Piątkę na sprawdzianie, to ja tam dwa razy zdrowaś Mario. No i teraz, kiedy przychodzimy do takiej rzeczywistości, którą jest rozeznawanie albo podejmowanie decyzji ważnych, życiowych, no to co?
Mhm.
No, na pomoc przybiegają nam wszelkiego rodzaju modlitwy o dobrego męża, o dobrą żonę, albo modlitwa o rozeznanie powołania, tak jakby to było tak, że ja się pomodlę i coś w cudowny sposób tak kliknie Ale przede wszystkim, i tu się zaczyna, to będzie coś, co będzie poza mną albo z zewnątrz.
Mhm. No. A jak tutaj powinniśmy na to patrzeć?
I to jest właśnie to, o, przepraszam.
<laughs> Jest okej.
Uwaga, i to jest właśnie to, o co tutaj chodzi. To znaczy zobaczyć, że taka prawdziwa modlitwa, taka skuteczna modlitwa, ona będzie wtedy, o ile ona będzie szczera, czyli będę miał kontakt z sobą samym i jeszcze ważniejsze, kontakt z Bogiem.
Mhm.
Bo są takie formy modlitwy, kiedy ja mam świetny kontakt ze sobą, ale z Panem Bogiem to niekoniecznie.
Mm.
Bo mam świetny kontakt ze swoimi marzeniami, pragnieniami i tak dalej, ale jakoś ciężko mi w tym wszystkim zobaczyć Pana Boga.
Mhm.
Nie? Więc ja się modlę tak naprawdę nie, taką modlitwą egoisty. Nie?
Tak karmić swoje jakieś marzenia i pragnienia, tak?
Tak, to znaczy to też nie jest złe i tutaj też ważne, żeby tutaj nie wpaść w drugą skrajność, nie?
Mhm. No.
To znaczy, że no ja to się w ogóle nie liczę i najważniejszy jest tylko Pan Bóg i On jest najważniejszy, tylko że to nie tak, nie? Że ta prawdziwa modlitwa, ona można powiedzieć, z jednej strony ja jestem twardo na ziemi, twardo wiem, kim jestem, co jest w moim sercu, wiem, znam siebie, moje marzenia, pragnienia, to, co chciałbym w życiu osiągnąć, a z drugiej strony jestem w kontakcie z Panem Bogiem, ale też takim dobrym kontakcie, że ja wiem, kim On jest
Mhm. Mhm.
i co On może w moim życiu zrobić, do czego mnie zaprosić.
No tak, no to teraz mam takie pytanie w głowie, jak tutaj łapać kontakt ze sobą? Jak w ogóle, no ja doświadczam czegoś takiego, że ciężko mi zaufać temu, co czuję i jakby chcę czekać na właśnie ten przepis z zewnątrz, że ktoś mi powie, ej, Natka, to, ale nie to. Nie możesz się stresować w życiu na przykład, nie? I jak tutaj zrobić, mucha mi lata tutaj. <laughs> Jak złapać ten kontakt ze sobą? I z Panem Bogiem, tak?
No,
Gdzie tutaj tak balansować? Jak to zrobić w ogóle?
tutaj odwołam się do tego, jak ja się tego uczyłem, ale też jak uczyłem tego innych, bo tak się zdarzyło i tutaj będzie lokowanie produktu. Szkoła kontaktu z Bogiem to takie rekolekcje.
Nie zapłacili nam, a mogli. <laughs> Żartuję.
<laughs> Żartuję. Szkoła kontaktu z Bogiem to takie wspaniałe rekolekcje dla młodzieży, rekolekcje ignacjańskie i jedną z takich podstawowych rzeczy, którą uczyliśmy młodych ludzi, to byli ludzie między 16 a 25 rokiem życia, którzy, można powiedzieć, zaczynali swoją przygodę z duchowością ignacjańską, z modlitwą, ze szkołą kontaktu z Bogiem.
To jest taki moment dojrzewania, nie? Szukania swojej drogi.
Tak. I też takiego autentycznego wyjścia przede wszystkim z takiej dziecięcej pobożności, nie to co mówiliśmy na początku, do łapania kontaktu z Panem Bogiem, który jest żywy, prawdziwy i też ze swoim wnętrzem. Więc jedną z pierwszych konferencji, jaka była, to była konferencja o uczuciach na modlitwie.
I bardzo często na tej konferencji rozdawaliśmy takie kartki A4, na której było po prostu wypisanych kilkadziesiąt uczuć.
No.
Wielu, wielu, zwłaszcza chłopaków, podchodziło i mówiło, to można to wszystko czuć? No można, nie?
No.
I tu jest, myślę, że pierwsza rzecz taka, łapać kontakt ze sobą, to przede wszystkim łapać kontakt ze swoimi uczuciami. I to jest, myślę, że też bardzo istotne, bo my często trochę do uczuć na modlitwie podchodzimy jak do takiego tematu, który no, dla niektórych to jest absolutnie uczucia na modlitwie się nie liczą, liczy się intelekt, liczy się rozum, liczy się to, co ja wyciągnę jako wniosek z tej modlitwy, a zupełnie jakoś nie mam kontaktu ze sobą samym, co to we mnie wywołuje.
Mhm. Mhm.
Nie? A uczucia to jest taki pierwszy wskaźnik, który mi mówi o tym, że coś się zadziało, nie? Że jest jakiś bodziec i on wywoła jakąś we mnie reakcję.
Mhm.
I teraz ta reakcja często to jest reakcja uczuciowa.
Mhm.
I tu dochodzimy do takiego czegoś, co jest szalenie istotne w duchowości i w duchowości ignacjańskiej zwłaszcza, a więc poruszeniach duchowych. I teraz bardzo dużą redukcją będzie powiedzieć, że poruszenie duchowe to jest uczucie. To absolutnie o to chodzi.
To nie o to chodzi. Mhm.
Nie? Że poruszenie duchowe to jest przede wszystkim to, co Bóg w nas wywołuje, a uczucie jest tym, po czym ja to poznaję.
Okej, czyli uczucia, emocje, to stawiamy, to jest synonim, prawda?
Tak, w tym naszym rozumieniu takim to tak.
Tak, przyjmijmy, że uczucia i emocje są informacją i kiedy ja jestem w stanie je nazwać i rozpoznać, mogę zobaczyć, co mi to robi, że coś mnie porusza.
Tak. Tak, że coś się we mnie zadziało, nie?
Tak, tak.
Że coś we mnie budzi.
Coś się zmieniło. <laughs> Tak.
Tak, coś się zmieniło, nie? Że coś we mnie drgnęło, nie? Że to trochę tak jak się wrzuci kamień do jeziora, to nagle się takie fale, takie fajnie się tak, takie koliste fale się rozchodzą.
Mhm. Kółka.
No i byśmy powiedzieli, że po tym możemy poznać, że coś zostało do wody wrzucone, nie? Bo najczęściej jest tak, że słyszymy plusk, odwracamy się i widzimy, że te fale się rozchodzą i widzimy, gdzie możemy mniej więcej szukać tego źródła, nie?
Mhm. Już efekt widzimy, no. Mhm. Mhm.
Że prawdopodobnie to tam zostało coś wrzucone. Nie? Więc jak coś takiego zobaczymy i na przykład mieliśmy klucze w kieszeni i jesteśmy na łódce, no to wiem, że aha, dobra, to tam trzeba skakać, <laughs> żeby nurkować.
O, okej, no tak, ups. Mhm.
Nie? I teraz trochę ta metafora mogłaby posłużyć nam też do tego, żeby zobaczyć, jak te uczucia, nie?
No, no, no.
Że coś we mnie wywołuje takie poruszenie, takie uczucie i teraz wiem, że tam mogę szukać i teraz mogę się zastanowić i to jest bardzo istotne. Nie tyle, że oceniam się, że nie powinienem czegoś czuć, Ale pytam się, dlaczego tak czuję?
No. No.
Bo niestety jest taki problem, że nam się te uczucia bardzo często kojarzą z czymś, co byśmy nazwali grzechami głównymi. Co takiej tradycyjnej zazdrość, złość, gniew, nie?
Czyli zazdrość, złość, tak?
I no to nie, to tego nie mogę czuć.
Mhm.
Nie?
Mm.
Tymczasem katechizm Kościoła katolickiego bardzo wyraźnie mówi, i tutaj mam napisany numer 1467, 1467, o tym, że uczucia niezależne od tego, że jakby, których my nie wywołujemy, nie podlegają jako takiej ocenie moralnej.
Mhm. Czyli uczucia po prostu są.
Są.
I są dla nas informacją.
Tak. I teraz korzystając z tego, co mówi nam współczesna psychologia, możemy powiedzieć, że nie ma dobrych i złych uczuć.
Mogą być trudne albo bardziej przyjemne po prostu.
Tak, łatwe, przyjemne, nie? To co możemy, to co nam się podoba, kiedy czujemy, nie? Natomiast są też takie uczucia, które są trudne, ale one też są ważne.
Tak, no. Mhm.
Takie uczucie na przykład strachu. No, kto się lubi bać? No,
No nie, tym bardziej, że rodzice mówią, że nie można się bać, nie można się stresować.
właśnie. A teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, ktoś, kto nie odczuwa strachu i idzie orlą percią w Tatrach. Nie? Czy podejmuje rozsądne decyzje wtedy?
Nie, ja tutaj jestem taki. No.
No nie. Nie? Czy to nie jest tak, że to uczucie strachu też w jakiś sposób mówi, ej, uważaj.
Mhm.
I w tym kontekście wydaje się, że w ogóle takie uczucie strachu przed podjęciem decyzji, ono wielokrotnie jest dobre, dlatego że mówi nam o tym, że ta decyzja, którą masz podjąć, ona jest ważna.
Mhm. Hmm. A co jeżeli na przykład widzę, że to decydowanie, w ogóle fakt, że ja muszę o czymś zadecydować, rodzi we mnie złość.
No to jest znowu, to jest bardzo ciekawe uczucie. Nie? I teraz pytanie, dlaczego tak jest?
No.
I to jest właśnie ta przestrzeń, którą możemy, w której możemy kopać na modlitwie. Oczywiście często z uczuciami, specjalistami od tego są psychologowie, psychoterapeuci i warto w takiej, jeżeli widzę, że mam trudności z nazywaniem uczuć albo z przeżywaniem tych uczuć i jest takie pytanie, co ja mam z tym robić, to dobrze udać się po prostu do specjalisty. Nie? Ale też w takim naszym codziennym życiu, no bo to nie jest tak, że jesteśmy wolni i że takim ideałem jest taka apateja grecka, nie?
Mhm.
Że po prostu jestem zupełnie wolny od przeżywania uczuć. Nie? To wtedy prawdopodobnie jestem odcięty i to jest fałszywa duchowość, która nie ma kontaktu z rzeczywistością.
Nie jest autentyczna. Mhm.
Ale w tym przypadku to by trzeba było się pytać, dobrze, odczuwam coś takiego, ale dobrze będzie się zdystansować i się zastanowić, dlaczego. Co jest tym czynnikiem, który wywołuje we mnie to uczucie?
Mhm.
Trochę też pytać siebie, trochę pytać siebie przed Panem Bogiem.
Mhm.
Świetnie do tego tak, jak On to widzi, co to może mówić o mojej rzeczywistości, nie?
Jak on to widzi na przykład, tak?
Pogłębiać swoją znajomość Pana Boga też, patrzeć jak na przykład, i to jest świetne studium, nie? Żeby patrzeć w Ewangelii, jak uczucia są obecne w Jezusie, jak On je przeżywa.
No tak. Jest zawsze opcja powywracania wszystkich stołów do góry nogami. No i tak.
To też jest opcja.
<laughs> Tak, no właśnie.
<laughs> Właśnie, nie? I to pokazuje też, jak bardzo Jezus, nie? I umiał przyjmować z miłością każdego, ale umiał też stawiać wyraźnie granice, nie?
No tak, no.
Umiał też powiedzieć do Marii Magdaleny, nie zatrzymuj mnie. Nie? To fajnie, że cię cieszysz, że jesteś, ale nie zatrzymuj mnie.
Bo mam misję, no.
Nie? I tutaj myślę, że też to jest takie ważne, żeby pamiętać o tym, nie?
Mhm.
Że te uczucia, one przede wszystkim są po to, żeby nas informować o tym, co się w nas dzieje i w prawdziwej modlitwie to one będą przede wszystkim takim pierwszym wskaźnikiem i tym pierwszym krokiem, którym my możemy powiedzieć, że okej, na modlitwie mam kontakt ze sobą.
Mhm.
I drugi, który to jest trochę trudniejszy kontakt z Bogiem, to jest pytanie, czy ja zostaję przy sobie na tych uczuciach, przy tych uczuciach, czy ja zapraszam do tej mojej rzeczywistości Boga, Ducha Świętego, Jezusa Chrystusa.
Mhm. Czy tu chodzi o taką świadomość, że Bóg to wszystko widzi po prostu i On to wie?
To jest chyba pierwszy krok, nie?
Mhm.
Bo to jest chyba też istotne na tej modlitwie, nie? Że my musimy pamiętać o tym, że modlitwa jest przede wszystkim relacją, rozmową z Bogiem, nie? Że ja nie jestem na niej sam, albo że to nie jest robota do zrobienia, nie? Że to nie jest jakaś tam czytanka do przeczytania, albo jakiś wierszyczek do odmówienia, który gdzieś tam jest, ale rzeczywiście ja spotykam się z żywym Bogiem, który jeszcze bardziej pragnie tego spotkania, niż ja mogę sobie to wyobrazić.
Mhm. No tak, no tak.
Że to jest taki czuły rodzic, który po prostu chce swoim dzieciom dać coś, co jest najlepsze, ale też warto pamiętać, jak ja mogę to zaczerpnąć.
Mhm. Tak, mam takie dwie myśli, bo mamy jeszcze tutaj chciałbyś coś poruszyć oprócz tych uczuć, jak to...
I jedna myśl, która mi się wydaje, że jest tutaj ważna, jeżeli chodzi o uczucia na modlitwie, to jest kwestia, jak byłem właśnie w tej szkole kontaktu z Bogiem, to często mówię, że to jest szkoła językowa, nie?
No, no, no.
Dlatego, że się uczymy języka, w którym możemy z Bogiem porozmawiać.
Każdy ma swój?
Tak, bo każdy ma swoją duchowość. Każdy ma swoją wrażliwość, niepowtarzalną wrażliwość, z której my jesteśmy jakoś zbudowani. Też niepowtarzalny zestaw praktyk duchowościowych, nie?
Mm.
Które gdzieś są wypadkową pewnej naszego rzeczywistości, tak, doświadczeń, zakorzenienia w parafii, też tego, jaki ja obraz Boga w sobie noszę, nie?
Jakichś doświadczeń też, tak?
I jak go gdzieś na przestrzeni lat rozwijałem. Ale tutaj chodzi o taki sposób, że uczucia często, czy poruszenia duchowe, to jest taki sposób komunikowania się Boga z nami. I to jest ten język, dzięki któremu ja mam dostęp do tego. Że jeżeli ja poznam moją wrażliwość, poznam, że są takie przestrzenie, w których Bóg dotyka mojego serca, czyli tej mojej głębokiej istoty, które sprawiają, że odczuwam różne uczucia, które motywują mnie do jakiegoś działania albo sprawiają, że ja podejmuję jakieś działanie, stają się takim wiatrem w moje żagle, to wtedy ja nauczę się tego języka, w którym Bóg się mówi.
Mhm. Okej. I wtedy nauczę się tej modlitwy, która jest jedyna dla mnie i <laughs>
Tak. I jest dla mnie najskuteczniejszą modlitwą.
mamy to, znaleźliśmy to. <laughs> Mam takie jeszcze tak trochę podsumowując, że to jest w ogóle jakaś taka droga, której mam wrażenie, że uczymy się całe życie, bo mamy różne etapy też w życiu i różne rzeczy na nas różnie działają. I jeżeli może ktoś, kto nas ogląda, dopiero jest to coś bardzo świeżego, bardzo nowego i to jest odkrywcze bardzo, że trzeba złapać kontakt z emocjami, nie można ich dłużej wypierać, to no ja jakby polecam bycie cierpliwym w tym, bo to jest jednak uczenie się siebie i sprawdzanie, że coś czuję, nie wiem co. Ja ze złością na przykład tak często mam, że coś czuję, mam ochotę coś z tym zrobić, nie wiem jak nazwać to uczucie, ale po tym, co chcę zrobić, myślę o tym, okej, to jest o złości, nie? Ale muszę się tego nauczyć, tak jak właśnie nowego języka, nie? <laughs>
Dokładnie. Tutaj w tym wszystkim, tak samo jak w nauce języka, tak samo w nauce modlitwy bardzo potrzebna jest cierpliwość i taka wyrozumiałość, ale to nie muszę tego od razu złapać.
Mhm. Że nie muszę wszystkiego wiedzieć już teraz, nie? Ale Pan Bóg mi pokaże.
Tak, i to zaufanie, myślę, że to jest to, że Pan Bóg nieraz mówił w Piśmie Świętym, nie, że chce nam siebie dać znaleźć. Nie? Że jeżeli ja mam tylko takie pragnienie Go odszukać i szukać, także na mojej modlitwie, to On będzie chciał siebie dawać i siebie dawać, znajdować.
Mhm.
I czasem właśnie to jest to, nie? Że On jest bliżej nas niż my myślimy, nie? Bo On mieszka w naszym sercu.
Tak, amen, amen. Dziękujemy bardzo. To jest już drugi odcinek z tej serii. Zapraszamy na kolejne. Wyczekujcie, wypatrujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Dzięki, dzięki.
Dzięki. Szczęść Boże.
Szczęść Boże. Codziennie o 18:00 znajdziesz tu Słowo Boże na kolejny dzień.
Wysłuchasz tu też rozmowy, w których razem z naszymi gośćmi szukamy odpowiedzi na trudne pytania dotyczące wiary i Kościoła. Pochodnia Podcast.
Pochodnia Podcast.